Chcemy teraz, może przeczytamy, Alu, tych wszystkich, którzy byli nominowani do tej nagrody. Kategoria juniorzy, sportowiec gminy Myślibórz dwa tysiące dziewiąty.
Wojciech Abratański, szachy. Daniel Bajer, podnoszenie ciężarów.
Oliwia Bejuk, pływanie oraz Nikola Boroń, lekka atletyka.
Patryk Ciećwierz, piłka nożna oraz Paweł Dąbrowski, lekkoatletyka.
Konrad Gajdziński, pływanie, Mateusz Gącik, lekka atletyka.
Kacper Grzelewski, szachy i Laura Karaś, pływanie.
Maksym Kulicki, żeglarstwo i przedstawiciel podnoszenia ciężarów Bartosz Łoziński.
Jagoda Michalak, pływanie i Jakub Nowakowski, żeglarstwo.
Andrzej, Andrzej Plackowski, piłka nożna i Gracjan Rutkowski, żeglarstwo.
Michał Rybak, piłka nożna oraz Patryk Rzepiński, piłka nożna.
Marek Strachota, pływanie, Wojciech Szczepaniak, piłka nożna.
U K S Opty Myślibórz.
Załoga żeglarska Sławomir Patroś oraz Kacper Kuchciński oraz druga załoga Grzegorz Zając i Dawid Kasprzak. To są nominowani do najlepszej piątki gminy Myślibórz w roku dwa tysiące dziewiątym. No i teraz to chyba zenitu zaraz osiągnie apogeum nasza, nasza lista, którzy, sportowców, którzy wygrywa, wygrali. Hmm. Tu mamy. Miejsce piąte. sześćdziesiąt jeden głosów zdobył... Może Alu, ty przeczytasz, bo
Co?
głośno.
Kacper Grzelewski, szachy.
Szachista Kacper Grzelewski. Prosimy na scenę. Na scenę prosimy. Miejsce piąte. Miejsce czwarte, siedemdziesiąt dziewięć głosów.
Wojciech Szczepaniak.
Piłka nożna. Miejsce trzecie, dziewięćdziesiąt pięć głosów.
Oliwia Bejuk.
Pływanie. Miejsce drugie, sto dwa głosy.
Bartosz Łoziński.
Podnoszenie ciężarów. A teraz przeczytamy razem, dobrze? Drodzy Państwo, najlepszym właściwie sportowcem roku w kategorii juniorów roku dwa tysiące dziewiątego z ilością głosów sto sześćdziesiąt siedem został Paweł Dąbrowski.
Dąbrowski.
Prosimy panią Anię Sulimę i pana burmistrza. Jest cała piątka.
To są zwycięzcy w kategorii juniorów. Miejsce piąte. Kacper Grzelewski. Szachista, zwycięstwa, zwycięzca ogólnopolskiego turnieju szachowego Cztery pory roku. Wojciech Szczepaniak. Miejsce drugie. Przepraszam, miejsce czwarte. Piłka nożna. Czołowy napastnik trampkarzy starszych M K S Osadnik Myślibórz. Miejsce trzecie Oliwia Bejuk. Przedstawicielka pływania. Dwunaste miejsce stylem motylkowym na sto metrów w korespondencyjnych mistrzostwach Polski. Piętnaste miejsce stylem klasycznym na sto metrów w korespondencyjne Mistrzostwa Polski. Piętnaste miejsce stylem klasycznym i na dwieście metrów również piętnaste miejsce. Ale Oliwia jest nie tylko pływaczką, ale i lekką, lekkoatletką. Drugie miejsce Bartosz Łoziński. Podnoszenie ciężarów. Bartosz zajął dziewiąte miejsce w Mistrzostwach Polski do lat siedemnastu i pierwsze miejsce w międzywojewódzkich mistrzostwach do lat szesnastu. Mistrz województwa do lat szesnastu. Paweł Dąbrowski. Pierwsze miejsce Międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików w dwuboju nowoczesnym. Pierwsze miejsce w powiatowych mistrzostwach indywidualnych biegach przełajowych. Czwarty w finale ogólnopolskich zawodów dzieci w dwuboju nowoczesnym Pentadaj. Pierwsze miejsce w Krzywińskiej Lidze Biegów Przełajowych, a bo Paweł, Paweł również jest i, i lekkoatletą, i pływakiem, zajął piętnaste miejsce w Mistrzostwach Polski na swoim dystansie. Prosimy, drodzy Państwo, to jeszcze nie koniec. Kapituła ustaliła, że trenerem roku w kategorii juniorów zostanie zwycięzca tego plebiscytu. A trenerem yy, Pawła Dąbrowskiego jest pani Donata Pokorska. Pani Donato, prosimy do nas. Pani Donata Pokorska, trener roku dwa tysiące dziewiątego w kategorii juniorów. Jeżeli nie ma pani Donaty, O. Może pan prezes jest klubu? Jest pan prezes klubu? Prosimy pana prezesa. O właśnie, pan Grzegorz Dąbrowski. Oła, jak to będzie pięknie wyglądało. Tata stanie za synem. No dziękujemy, wielkie brawa.